No to zaczynamy końcówkę tarasu. Końcówkę. Sypiemy suchy beton z betoniarki, cement z piachem. Ubijamy, wyrównujemy, kładziemy kostkę. Taki plan na dzisiaj. Docinki mogą być na jutro, ale dzisiaj trzeba to ułożyć i zagęścić. Dzisiaj mam pomocnika do roboty. Dobra, syp. I co? Wracam jak zacznę to równać.
No i tak, podłoże trochę wyrównane. Na takim profilu ściągam to łatą. Nie nagrywałem tego, bo to w sumie zapomniałem. Wyrównaliśmy kawałek, te 2 metry, układamy kostkę i lecimy dalej. Wyrównujemy i układamy po trochu. Wokoło jest taka opaska z białej kostki. No i dalej ta, ja nie wiem jak ona tam, Futura, czy jakoś się tam nazywa. Muszę sprawdzić. Tak, zaraz dwie sztuki dotnę od razu, żeby były. No i pokażę, jak dalej układamy.
Trwa układanie.
Jest inwestor Bogdan. Bogdan, powiedz coś do kamery. Co? Dobrze idzie? Chyba tak. Dobra, układamy. We dwóch to szybko robota idzie. I tak, kwadrat. Znowu kwadrat. Tu ma. Muszą tu startowo być dwa kwadraty koło siebie. Cała, mała. Są różne sposoby na układanie tego, no ale ten jest chyba najprostszy. Kwadrat, cała, mała. I znowu kwadrat, cała, mała. I tak dalej, i tak dalej. Teraz zaczynamy całą. Tu mamy sznureczek. Musi być, bo on nam pokazuje, jak ma być to położone. Cała, kwadrat. Kwadrat mi potrzebny. O. Kwadrat. Mała. Cała.
Kwadrat mała. Trzeba sobie powtarzać, bo tak to się może pomylić zaraz. A coś tu już... A, mała miała być, no. Już by się pomyliło. Kwadrat mała cała tu jest. Dobrze. Znowu kwadrat. Mała i cała. I tak do wieczora. Dobra. Wracamy później. Nie, Bogdan? Tak? No i tak wygląda taras. Trochę kostki brakło. W poniedziałek trzeba dokupić. Ubijam to. I taras prawie skończony. Jak się podobało, napiszcie, czy się podoba, czy nie. Pozdrawiam.